Cześć, witam Was w kolejnym wyborze Turoka. <clears throat> Dzisiaj troszkę powrót do przeszłości. Zjeżdżamy na niższe tiery. Czołg T-28, czwarty tier radziecki. Widzimy losowanie potwornie trudne. Czwórką na szóstki, dodatkowo Ruinberg i 33%. Także naprawdę bardzo, bardzo trudne losowanie. Powtórkę też chciałem pokazać ze względu na to, że przypomniało mi się, że swój rekord expa mam właśnie na tym czołgu. Byłem kiedyś graczem początkującym i na tym czołgu zrobiłem 1983 czystego expa, który jest zapisany w profilu. Oczywiście była to gra bez premki, także nie pokazuję teraz obecnie jako rekord, tam prawie 3000, ale czołg ten wspominam bardzo dobrze. Wtedy chyba zrobiłem wszystko sam w tej bitwie, to była chyba służba patrolowa, Top Gun, w ogóle chyba wszystko, także była to bitwa niebotyczna, o której praktycznie nie miałem świadomości, że była to aż tak dobra bitwa, bo kiedyś po prostu nie znałem się na medalach czy na expie. W tym momencie bohaterem jest Rafoludek, który pojechał na środek, wykończył Chaffiego, czyli ma 318 obrażeń. Początek wyśmienity. Niestety <clears throat> takie losowanie jest trudne dla czwórki, ponieważ te KW-85 są oczywiście bardzo groźne. Jeszcze sobie przypomnę tylko penetrację. 112 penetracji na pocisku zwykłym i aż 189 na pocisku premium, także naprawdę sporo. Pociski premium oczywiście w tej bitwie się przydadzą. Prowadzimy de facto 1 do 0, ale to dopiero sam początek. Przeciwnicy, jak na razie akademiki, mocno odpuścili. Tutaj jest praktycznie pusto. Zobaczymy, co sobie Rafoludek pomyśli o kolejnych krokach. Tymczasem KW-85 gra na autaimie. Nie wiem, czy to jest dobry wybór. Myślę, że lepiej byłoby celować na zwykłym celowniku snajperskim. Teraz podpalony KW-85. Obrażenia lecą, mamy ponad już 700. 5 do 2, czyli zyskaliśmy dużą przewagę. Jeśli chodzi o Rafoludka, to 22 tysiące bitew, także gracz już z WOT-em mocno zapoznany, że tak powiem. Także być może to jest jakaś nowa linia, którą robi Rafoludek, albo po prostu jest to jego fantank, nie wiem. Zobaczymy, co się wydarzy. 6 do 2, na razie przestój. Nie wiem, czy Rafoludek musiał gdzieś odejść od komputera, czy coś zrobić, ale już powrócił na pole bitwy. Oglądamy dalej. T-67.
Znów tutaj był auto-aim, ale niektórzy po prostu tak grają, także jak kto woli. KW85. Teraz załadowany gold. Oczywiście nie ma co się dziwić, 112 penetracji to jest naprawdę bardzo, bardzo mało na szóste tiery. Także myślę, że nikt nie będzie miał za złe, że czwórką będziemy strzelać w golda w szóstki. Mamy V-eczkę, mamy KW85. KW85 totalnie nie ogarnia. WN8 33. Wiem, że nie lubicie, jak zwracam uwagę na statystyki, ale jednak taki WN, no to jednak jest bot, no tyle można powiedzieć. Celuje w nas, ale nie trafił chyba z jakiejś haubicy. Wykańczamy tego KW85. Oczywiście ostatni strzał, jak to często bywa na ogryzku, nie wszedł. I Rafoludkowi zostało 10 HP do końca bitwy, a jest na Ruinbergu czwartym tierem naprzeciwko szóstek. Także masakrycznie mało HP. Znów teraz auto-aim i będziemy pompować fałkę, która jest skontowana. Także ze zwykłego pocisku byłaby bardzo mała szansa, żeby go przebić. Jedziemy na goldzie, 1700 obrażeń. Fałka na nas nie patrzy, trzeba to oczywiście wykorzystać. I teraz właśnie przez to, że był auto-aim, Rafoludek nie trafił. Tak mógłby spokojnie w celowniku snajperskim sobie przymierzyć. Gąska, prawie 2000 obrażeń. Także w tym momencie już wynik jest świetny, bo to jest przecież, tak jak mówię, zaledwie czwarty tier. Teraz nie wiem, jak ten pocisk trafił. Wykańczamy fałkę. Tak jest, 2200 obrażeń, 12 do 9. Przeciwnicy jednak dysponują dwa razy większą pulą HP niż nasi sojusznicy, a nasz bohater ma 10 HP-ków, także za dużo przyjąć nie może, nawet nic nie może przyjąć. Teraz mamy fałkę, kolejny cel do wypompowania. Powoli się kończą pociski goldowe. 2400 obrażeń. Przeciwnicy mają jeszcze 1300 HP-ków, także całkiem sporo jak na te tiery. Na razie oczywiście ostrożna gra, nie możemy dostać strzała. 12, 11, wszystko nie wygląda źle. Teraz jeszcze pojawia się kawałek tej fałeczki, którą będzie można postrzelać. 5 pocisków premium w tym momencie zostało. 2,5 tysiąca obrażeń. Nic nie widać, zasłania nam ta budka telefoniczna. Przeciwnicy nie polują na nas, nie patrzą. Oczywiście bardzo dobrze, bo można troszkę postrzelać. Mamy 2600 obrażeń. Była taka możliwość, więc Rafoludek sobie postrzelał. No i zobaczymy, co będzie teraz. Została Arta oraz dwie fałki 3001H kontra T-28, LC oraz Arta M41.
Kapujemy bazę. Elc kapuje, czyli przeciwnicy będą musieli próbować zdekapować, jeśli chcą myśleć o wygranej. No i Rafoludek ustawia się w pozycji snajperskiej, ponieważ oczywiście ma tak mało hapeków, że jakaś szarża ułańska nie byłaby zbyt dobra. Mamy fałeczkę, która na szczęście nie trafiła bądź się od nas odbiła. Próba zniknięcia z radaru i będziemy pompować dalej. Fałka w okienku. Ciężko trafić, dwa pociski premium zostały. Jeszcze trochę i Elc może skapuje bazę. Troszkę nerwów. Mamy fałkę. 4 HP-ki VC zostały. Wykańczamy fałkę. 2920 obrażeń. Rewelacyjny wynik jak na czwórkę. No i niestety ginie ten Elc. Nie udało się skapować bazy. I teraz mamy fałkę oraz Artę. Kontra my oraz Arta. Przyspieszamy. Mamy wyświeconą fałkę. Rafoludek tutaj z tego co zerkaliśmy nie miał chyba żarówki. Nie zapaliła się, także pewnie jest wyspotowany. Ucieczka. Ucieczka hen hen daleko, żeby nas ta fałka nie dorwała. No i teraz wracamy gdzieś w okolice swojej bazy. Przyspieszam, żebyśmy się nie zanudzili. Może będzie jakaś próba defa lub próba objechania przez miasto. Czyli jednak stawiamy na obronę. Wyświeca się fałka, podjechała i pompujemy równe 3000 przekroczone. Fałka płonie i pięknie mam wykończoną fałeczkę, przekroczone 3000 i zostaje nam właśnie w tym momencie Arta kontra nasz bohater. Jak to się zakończy? Szukamy Arty. Tutaj nie chcą uwierzyć <laughs> sojusznicy, że Rafoludek ma 3200 obrażeń czwartym tierem. To jest wynik totalnie niewiarygodny. Szukamy Arty w przyspieszeniu, a później sobie porozmawiamy troszkę o wynikach. 4 minuty niecałe do końca. Nie ma tej arty.
Oczywiście na pewno duże nerwy. Arta wystarczy gdzieś się skampi za rogiem i będzie... Mamy wyświeconą artę. Auto im nietrafiony. Arta gdzieś jest za budynkiem. Znowu nerwy. Musimy tą końcówkę jakoś jeszcze przeboleć. Znowu próba kolejnego objeżdżania od innej strony tej arty. Arta jest zielona, także na pewno łatwo skóry nie odda. 2 minuty do końca bitwy. Arta nam się wyświeciła tyłem, także idealnie udało się jedną pestkę włożyć. 3200 ponad obrażeń. Minuta zaledwie z hakiem do końca. No i obejrzyjmy. Mamy artę na 120 HP-kach kontra nasz bohater na 10 HP. Próba sidescrapa przeciwko arcie skończyć się może różnie, raczej słabo. Wyjazd na artę i niestety Rafoludek poległ. No trudno. Obejrzyjmy sobie wyniki końcowe. Mamy porażkę co prawda, ale jest to odznaka mistrzowska oraz duży kaliber. Jeśli chodzi o dokonanie Rafoludka, to jest prawie 3,5 tysiąca obrażeń oraz 1971 czystego expa czwartym tierem i dodatkowo smaczek temu dodaje fakt, że jest to najlepszy wynik obrażeń na WoT Replays w ogóle. Obejrzyjmy sobie jeszcze tutaj dystans ponad 5 km i jeszcze, żeby nie być gołosłownym, sprawdźmy sobie, czy na pewno, tak jak mówiłem, jest to wynik najlepszy. Ostatnio był. A jeszcze zobaczmy sobie, żeby nam pokazał wszystkie wersje od początku zarania dziejów. Obejrzyjmy sobie po obrażeniach i zobaczcie, że to jest właśnie Rafoludek 3489 obrażeń tierem czwartym. Najlepszy wynik na WoT Replays pod tym względem od zarania dziejów. Także wielkie gratulacje. Szkoda, że była porażka, ale wynik absolutnie rewelacyjny. Także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.